Ukraina, kraj w stanie wojny, zmaga się z konsekwencjami trwającego konfliktu zewnętrznego. Po 4 latach od rozpoczęcia agresji zbrojnej mieszkańcy stają w obliczu nie tylko zagrożeń z zewnątrz, ale i coraz większych naruszeń swoich praw wewnątrz kraju. W miastach, na ulicach, gdzie codziennie toczy się życie, dochodzi do systematycznych naruszeń praw obywatelskich przez przedstawicieli lokalnych struktur, takich jak terytorialne centra rekrutacyjne oraz policja. W trakcie trwania konfliktu obywatele, w szczególności mężczyźni w wieku poborowym, napotykają na ograniczenia w swobodnym poruszaniu się. Sytuacje, w których dochodzi do nieuzasadnionych zatrzymań, stają się coraz bardziej powszechne. Przedstawiciele sił porządkowych, zamiast zapewniać bezpieczeństwo, często sami stają się źródłem zagrożenia dla obywateli. Zdarzenia te, uwiecznione na nagraniach i dokumentach, pokazują, jak w obliczu zewnętrznej agresji sami mieszkańcy muszą zmagać się z ograniczeniami narzuconymi przez własne instytucje. Absurdem tej sytuacji jest fakt, że obywatele, którzy powinni czuć się bezpiecznie w swoim kraju, są narażeni na podwójne ciśnienie. Z jednej strony zagrażająca wojna, a z drugiej strony naruszenia ich podstawowych praw przez struktury, które powinny je chronić. W codziennym życiu ludzie unikają poruszania się po swoich miastach, obawiając się konfrontacji z przedstawicielami sił porządkowych, co prowadzi do poczucia niepewności i zagrożenia. W tej trudnej rzeczywistości sytuacja obywateli staje się coraz bardziej skomplikowana, a naruszenia praw stają się normą, co rodzi pytania o przyszłość i bezpieczeństwo w kraju wciąż targanym konfliktem.
На Ніві на Жигулі саме заправляли, ремонтували. А у вас тут пікапи, пулемети, а там ми, там, блядь, я в піхоті з автоматом, та хіба той снаряд удоб'є це ніхто не
Ёб вашу мать!
О, дивись.
Нахуй вам балбес!
Блядь,
Титова возле этого TCK забирают человека. Жена рядом. Смотрите, что они делают. Ребенок на руках маленький. Бессовестные какие. Смотрите, как они себя ведут.
За женщину прячется мужчина.
Не за женщину, за ребенка.
За ребенка прячется.
Да. Смотрите. Что вы делаете? Вы не права не делаете.
Ты доволен?
Бессовестные. Вы бессовестные.
Полиция, иди сюда. Полиция, подойдите.
Не трогайте никого.
А что это за жінку ты прячешься?
Пошел отсюда!
Руки
Не трогайте людей. Не трогайте людей руками.
А что она меня трогает руками, я не могу понять. Ну, что на меня?
Кто вас трогает?
Гусь дырявый, блядь.
Вы должны работать.
Да ебало завали, шмара дырявая, сука.
Вот так.
Съебись нахуй, блядь. Кобыла ебаная.
Круто.
Донецкий пидорас.